Witam wszystkich ponownie na moim kanale, Darek z tej strony. W ostatnim odcinku zapowiadałem, że jeśli się wyrobię, to postaram się zrobić odcinek o perfumach, które ja nazwałem ultra niszowe, ale sam producent tych perfum takie właśnie nazwał. Powiem Wam, że ja te perfumy znałem już od właściwie od czasu, kiedy zostały wypuszczone na rynek. No niestety cena tych perfum skutecznie mnie odstraszała. Chodzi tutaj o perfumy naprawdę luksusowe, o perfumy, to jest taka pierwsza, wydaje mi się, pierwsza taka liga światowa, jeśli chodzi o perfumy, o perfumy luksusowe, a tym bardziej o perfumy arabskie, bo mowa dzisiaj będzie o perfumach z tamtego rejonu. Ja już kilka razy prezentowałem na moim kanale perfumy z tego domu, ponieważ jestem w posiadaniu jednego pełnego flakonu, aczkolwiek jest to pierwsza generacja, tak jak oni to nazywają, jest to pierwsza generacja i jest druga generacja. Jak do tej pory stworzyli właśnie dwie linie perfum. Ja jestem w posiadaniu Abraj tych perfum i to jest właśnie ta pierwsza, pierwsza generacja, pierwsza linia. A jak już mogliście zobaczyć, tematem dzisiejszego odcinka będą to perfumy z domu The Spirit of Dubai, a dokładniej perfumy, które będą bohaterem dzisiejszego odcinka, nazywają się BAZ. Ja jestem w posiadaniu y, dosłownie jednego mililitra, taka mała bardzo y, odleweczka, którą dostałem w prezencie i chciałem podziękować właśnie Ligita. Dostałem od niej tą małą próbkę za darmo. Właściwie ona była w pakiecie z innymi próbkami, ponieważ ja nawiązałem kontakt z dziewczyną, którą poznałem tutaj na lokalnej grupie perfumowej. No i okazało się, że naprawdę ma ona sama bardzo duży dostęp do, do perfum i to naprawdę takich perfum konkretnych.
bo sprzedawała kiedyś perfumy i chciałem kupić, chciałem kupić, ponieważ miała, sprzedaje właśnie w odlewkach, jak to się mówi, rozbiera perfumy, te, które ma sama w posiadaniu, i chciałem kupić małą odlewkę, ponieważ już od dłuższego czasu mnie interesowały, a mianowicie chodziło o perfumy Theodoros Kalotinis, które ja mam, które nazywają się Tobacco Maniac, ale z tej samej linii chodziło mi o perfumy Santal Wood i poprosiłem właśnie o taką piątkę tych perfum. Okazało się, że i te perfumy, i te perfumy B A Z dostałem za darmo na testowanie. Jeszcze kilka innych takich próbek dostałem, ale właśnie poprosiłem, ponieważ opisała mniej więcej, jakie perfumy ma w swoim, w swoim posiadaniu. Wysłała mi nawet listę, a więc znalazłem B A Z. Te perfumy od zawsze mnie interesowały, ta druga linia właśnie, ale nigdy jakoś no, nie zdobyłem się na zakup próbek, e, e, nie wiem, ale od zawsze, od zawsze no, miałem takie pragnienie poznać, poznać te, te perfumy i poprosiłem o małą chociaż o odleweczkę i dostałem właśnie jeden, e, jeden mililitr, a więc to w zupełności wystarczy, żeby poznać, zapoznać się z perfumami. Dobra, to jeszcze raz podziękowania dla Ligiti za pomoc w, w odcinku. To też, bo bez tych próbek odcinek pewnie by nie powstał, ale i osobiście dla mnie za możliwość testowania perfum, które no albo nie wiem kiedy, w jakim czasie mógłbym testować, albo nawet w ogóle. A więc jeszcze raz, to było tak tytułem wstępu, a teraz wracamy do perfum. Druga generacja perfum z domu The Spirit of Dubai. The Spirit of Dubai należy do właściciela, do firmy Nabeel. Oni też produkują pod tą nazwą perfumy. Są to raczej z takich, o ile ja się orientuję, są to raczej z takich perfum tańszych, coś w stylu Ajmal, z tej, z tej linii takich tańszych perfum. No ale to wcale nie oznacza, że nie mają czegoś dużego na swoim koncie, ponieważ do tej samej firmy należy na przykład, należą najdroższe perfumy na świecie, Szamuk, które się nazywają, jest to duża butla, o ile się nie mylę, trzylitrowa, a więc no, mają jakiś rekord też na swoim koncie. Wracając do B A Z, ponieważ tak nazywają się te perfumy, a więc Spirit of Dubai, druga generacja B A Z. Powiem Wam, że Nie jest mi łatwo i prawdopodobnie nie uda mi się opisać tego, co ja chciałbym opisać w tych perfumach, o tych perfumach, to trzeba najlepiej przetestować na własnej skórze. Ciężko mi będzie z tego względu, że jeśli spojrzycie na piramidę nut, no jest tutaj tego naprawdę, naprawdę sporo. I ja kiedyś wyczytałem, że nawet to, co możecie sobie sprawdzić na Fragrantice, czy nawet u nich na stronie, nuty, które są podane, to i tak nie są wszystkie nuty. Ja słyszałem, że tam może być nawet ponad dwieście składników użytych do produkcji perfum. Mniej więcej, powiedzmy, tak to się waha, ile składników jest użytych do perfum i to niekoniecznie tych, ale ogólnie do tej całej generacji, do tej całej linii, a więc nie wszystkie nawet mogą być tutaj zawarte w internecie, jeśli spojrzymy. A więc dlatego to może być tym bardziej trudne, no bo w czym jest problem? Nie wiem, opisać perfumy, które składają się, dajmy na to, z dziesięciu nut, któreś zawsze wyjdą, któreś zawsze odejdą, któreś zostaną. Ale tutaj powiem Wam, że no naprawdę jest tego multum. Ja gdybym chciał Wam tu przeczytać, odcinek trwałby pewnie z godzinę. A więc wstawię tylko zdjęcie tak do podglądu. Ale tak, powiem Wam, że perfumy, dobra. Perfumy ogólnie są to perfumy arabskie, jak najbardziej arabskie. Nie są to jednak perfumy taki ud zabijaka, chociaż jest tutaj oczywiście ud zawarty. Nie jest to, od razu muszę powiedzieć, typowy taki ud e, mocny, animaliczny, e, typowy dla swojego rodzaju, powiedzmy, perfum mm, arabskich. Ja tutaj zapodam sobie jeszcze kapeńkę. Powiem Wam, że testowałem, ale też tak ostrożnie, ręka mi drżała, żeby... Chcę się, chcę się cieszyć, mam tylko, mam tylko dosłownie kropelkę, a chcę się cieszyć jak najdłużej tymi perfumami. Perfumy otwierają się delikatnie. Jest tutaj na pewno od razu dostajemy na otwarciu klimat perfum arabskich, ale tak jak wspomniałem, delikatne, bardzo delikatne. Są to perfumy uniseksowe przede wszystkim, a więc yy, kobiety, e, które lubią ud, te właśnie arabskie klimaty, ale takie właśnie bardziej idące w przyprawy, w ud, W, w amber. To jest właśnie coś takiego, gdzie i kobietom by to mogło swobodnie pasować. Otwierają się dosyć delikatnie, troszeczkę tak cytrusowo, ale cały czas czuć tutaj, cały czas czuć przyprawy. Ja, mi jest nawet ciężko powiedzieć, jakie są tu przyprawy. Trochę pieprzowe mm, i troszeczkę kadzidła tutaj można wyczuć, ale dobrze, że jest tylko odrobinkę. Kardamon może trochę na, na otwarciu. A więc y, na pewno y, są tutaj takie ak- y, akordy przyprawowo-drzewne, ale jeszcze raz, i to będę powtarzał, że delikatne. Delikatne, nie jest to, y, nie jest to y, tak zwana y, tutaj w naszym perfumowym slangu obora, czy, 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 czy jakaś inna stodoła. Y, Są bardzo, bardzo delikatne. Po jakimś czasie to wszystko, to wszystko tak trochę mięknie, trochę się osusza i powiem Wam, że zaczyna wychodzić delikatnie skóra. Ja tutaj wyczułem skórę, e, taką fajną, delikatna ta skóra jest, taka naprawdę do przyjęcia. Ja lubię perfumy skórzane, ale też e, żeby to, żeby to miało jakiś umiar. I tutaj właśnie wychodzi ta y, trochę tej skóry, i ca- ale cały czas gdzieś y, na podłożu, cały czas czuć jest gdzieś taki delikatny ud. I powiem Wam, że y, troszeczkę słodkości tu jeszcze wychodzi. I powiem Wam, że mniej więcej to wszystko tak już zostaje y, do samego końca. To się wysusza po, po, po trochu, po trochu y, i zostaje taki delikatny powiew perfum arabskich. Udowy, trochę właśnie bursztynu, wetiwerii, może trochę, ja bym powiedział, drzewa sandałowego. A więc wszystkiego, wszystkiego po trochu. To jest to właśnie, co mówiłem na samym początku. Naprawdę trudno mi będzie opisać te perfumy ze względu na ilość samych nut. No nie da się tego. Mój nos, ja mogę powiedzieć tylko to, co mój nos wyła- wyłapuje. Ale oczywiście co nos to opinia i ktoś inny mógłby wyłapać więcej albo inne nuty z tych perfum. Jeśli ja mógłbym, ponieważ tak jak zawsze staram się, jeśli mogę porównać jakieś perfumy do jakichś innych perfum, które ja znam albo które znajdują się u mnie na półce, to powiem Wam, że w tych perfumach to, co ja Taki wspólny mianownik trochę, taki wspólny jakiś pierwiastek, który ja znalazłem. Było, można by było gdzieś zaczerpnąć tutaj na przykład z Amir One trochę, e, taka właśnie mm, taki ud, ale taki wpadający trochę w fougère. E, trochę z Rasasi z Kambodży tutaj mógłbym też e, coś dodać, a więc ze wszystkiego gdzieś można było coś trochę upchać. Ale mówię, no to są, to są całkowicie oddzielne, yy, całkiem, całkiem takie oryginalne, całkiem inne perfumy. Mimo tego, że dużo perfum arabskich e, gdzieś już się wąchało, gdzieś coś się szarpnęło, gdzieś coś się zna mniej więcej, to wszystko e, gdzieś, e, gdzieś się pamięta, e, ale jednak każde z tych perfum mają swój charakter i tak samo jest w przypadku perfum B A Z. Producent opisał, że te perfumy powinny się trzymać, no na skórze to pewnie nie, yy, ponieważ yy, no, myjemy się i tak dalej, skóra się poci, ale ogólnie napisali, że te perfumy powinny się trzymać czterdzieści osiem godzin. Powiem Wam, że faktycznie ja y, używałem, gdy sobie testowałem, używałem do pracy i y, po zaaplikowaniu na koszulkę, y, koszulka po całym dniu jeszcze właśnie pachniała perfumami, już tym delikatnym takim wyschnięciem. Perfumy same nie są, no to też może być właśnie kwestia tego, że ja tak dosyć ostrożnie ich używałem, ale muszę powiedzieć, że nie są to jakieś takie ekstremalnie wybuchowe perfumy. Ja bym powiedział, że projekcja jest dobra, projektuje tutaj na, będzie nam projektować na około i trzymają się też dosyć długo. Tak jak powiedziałem, cały dzień ja na koszulce je czułem. Ale tak jak mówię, że gdybym musiałbym, musiałbym dobrze sobie, dobrze sobie za, zaaplikować, tak może ze dwa, ze trzy razy, żeby móc się wypowiedzieć tak w stu procentach. No ale tak jak mówię, oszczędzam, bo mam tylko trochę, a więc y, mogę się wypowiedzieć y, tylko na podstawie y, tego, jak ja tych perfum używałem, ale ogólnie na parametry naprawdę nie mogę narzekać. A teraz chciałem jeszcze wrócić do jakości. Powiem Wam, że słowo, którego y, producent użył jako ultra nisza, no oddaje to y, w stu procentach. Powiem Wam, że perfumy, gdy, gdy, gdy się wącha te perfumy, ja nieraz właśnie powtarzam, że są na przykład perfumy, mogą być yy, z tych tańszych, mogą być bardzo drogie, ale są perfumy, które mają zawarty ten taki pierwiastek luksusu. Wydaje mi się, że jest to spowodowane tym, że są użyte naprawdę składniki yy, bardzo wysokiej jakości. Jak najbardziej mają oddać yy, Swój naturalny wydźwięk. I tutaj w tych perfumach ja to wszystko, powiem Wam, że znajduję. Naprawdę, tutaj, yy, gdy na przykład tej skóry czułem trochę, to była skóra, tego udu delikatnego, no to czuć było ud. I tutaj e, składniki, mm, sam właśnie, y, sama jakość tych perfum, no tutaj na pewno jest ten pierwiastek i to taki solidny pie-, pierwiastek tych perfum e, luksusowych. E, w naszym slangu, że czuć pieniądz. Powiem Wam, że te perfumy, jakiś taki garnitur, koszula i gdzieś aplikacja tych perfum. I nie mówię dla otoczenia, bo znając perfumy arabskie, nie każdemu te perfumy się podobają. Perfumy arabskie tego typu, wydaje mi się, że to są perfumy dla pasjonatów. Ty masz się nimi cieszyć, ty masz się nimi na, napawać, niekoniecznie otoczenie. A więc no, zaaplikowany takimi perfumami naprawdę może dodać tutaj nam pięć gwiazdek do mocy. To jest bankowe. Piękne, piękne perfumy. Powiem Wam, że piękne mówię w tym sensie, że jeszcze raz, to są perfumy arabskie, a więc gdzieś, gdzieś ten wspólny mianownik perfum arabskich można znaleźć wszędzie właściwie, tego typu perfum, ale są piękne z tego względu, że jakość tych perfum, no tutaj czuć tą klasę, czuć ten luksus taki, składniki, no tutaj jak zaaplikujemy, to wiemy, że mamy do czynienia z najwyższą klasą produktu, za który zapłaciliśmy siedemset sześćdziesiąt pięć euro, ponieważ tyle kosztuje flakon o pojemności dziewięćdziesiąt mililitrów, o ile się nie mylę. A więc jest to dużo, jest to dużo, ale powiem Wam, że na przykład perfumy tutaj w Europie też, czy Boadicea de, de Victorious mają droższe perfumy, mają po, po tysiąc, po dziewięćset, po siedemset. Ostatnio perfumy, które, mm, których robiłem recenzję, te, o ile się nie mylę, jak one, Blue Sapphire chyba tak się na, nazywały. One też kosztowały coś chyba koło sześciuset euro, a powiem Wam, że no w porównaniu tutaj do Spirit of Dubai BAZ, no to yy, kiepsko, nawet nie średnio, tylko kiepsko mi to wychodzi, im to wychodzi, a więc gdybym miał wydać na, na tamte mniej więcej taką samą kasę, a tutaj na BAZ, no to yy, moja odpowiedź jest yy, prosta jak włos Mongoła.
Naprawdę czuć luksus, wiemy, za co płacimy. Nie wiem, trudno mi jest powiedzieć, czy taka cena jest warta tych perfum aż, ale na pewno perfumy są warte ceny. Jest tutaj, jest tutaj wszystko, czego od luksusowych perfum byśmy sobie życzyli. A więc to by było na tyle, ile mogłem, tyle powiedziałem, bo tak jak mówię, no nie jest prosto opisać perfumy z taką ilością składników. To trzeba poczuć na własnej skórze, wtedy można cokolwiek więcej powiedzieć. A więc piszcie komentarze pod spodem. Wiem, że są wśród moich widzów, przynajmniej byli, nie wiem, czy jeszcze są, ale byli, którzy mają u siebie w kolekcjach perfumy drugiej generacji, The, The Spirit of Dubai. A więc jeśli dalej mnie oglądają, to prosiłbym o komentarz, jeśli mogliby napisać, akurat jeśli mają te, jeśli mają inne, to też e, mile widziane komentarze na wszelaki temat z drugiej generacji, z pierwszej generacji też oczywiście piszcie. E, a propos pierwszej generacji, wyszły w tym roku nowe, bardzo ciekawo mm, wyglądają nuty. E, a więc tak, to by było na tyle. Piszcie, dajcie kciuk w górę, a my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!